A co ty za dzyndzel tu masz?
Pociągniesz, to mu się spadochron otworzy.
Dzień dobry, witamy na motovlogu. Nie wiem, czy wyprzedzać, czy nie wyprzedzać.
Co?
Dobra, ja bym wyprzedził, bo tu pani robi miejsce. No.
No, ten z drugiej strony, dziadka nie pierdolnie, kurwa.
<laughs> Zaraz kulasek dziadkowi wyleci.
<laughs> Dostaniesz po łbie.
O kurwa, panowie, co tu się dzieje?
Da.
O, mokro mi.
Jak tu mokro jest.
No to ładna zlewa musiała być.
Pokaż, jak to chodzi.
Zostaw.
Daj Adi mu chociaż raz.
No to daj mu.
No dałem mu.
Damian chce.
Nie chodzi. Ja nie będę nic nikomu dawał. O kurde, jaka fontanna za Damianem, ty. No, psy policji.
Psy stoją, powodzenia w wyprzedzaniu.
No.
Spalisz przy policji?
Nie.
Ale ich nie ma. Zobacz.
Ta oni na kepsa poszli.
Ale Kuba, nie podpuszczam cię, ale nie wsiądziesz do radiowozu, jak ich nie ma.